Słuchajcie, ja mam coś takiego, plan, tak, program Nocy Kultury. Bo to jest w nocy z pierwszego na drugiego i to jest po prostu masakra, bo to jest, ja już nawet nie liczę, ile tych imprez jest.
No to jeszcze sporo czasu jest do tego, więc spokojnie.
No dobra, ale ktoś ma jakiś pomysł, jakby tutaj selekcji dokonać, bo my musimy dokonać barbarzyństwa, po prostu połowę z tych imprez wszystkiego nie pokażemy.
Czy większy...
No to może, może dwie ekipy.
No.
Podzielmy się miejscami, centrum i na przykład obrzeża miasta.
O...
Największa uroda tego przedsięwzięcia na tym polega, że tych imprez jest tak dużo i że one są tak różne. W związku z tym ja bym jednak proponowała, słuchajcie, tak, tak, taki trochę rozrzut, to znaczy od sztuki bardzo wysokiej do, do takiego undergroundu.
pierwszy czerwiec dwa tysiące siódmego roku. Znajdujemy się w jednym z najwyższych punktów widokowych Lublina, niezwykle malownicze. W tym właśnie miejscu miałem spotkać się z osobą, która odpowiedzialna jest za wydarzenie, które będzie miało miejsce za kilkadziesiąt minut. Okazało się jednak, że tych osób jest tak wiele, że nie udałoby mi się ich wszystkich tutaj zgromadzić. Piękne jest to, że ktoś kiedyś wpadł na pomysł, zróbmy coś takiego. Ten pomysł poszedł dalej i tak nastąpił pewien łańcuch komunikacji. Magią tego łańcucha komunikacji było to, że wszyscy odpowiedzieli, to da się zrobić. Za kilkadziesiąt minut nad tym pięknym miastem zapadnie zmrok i wtedy właśnie rozpocznie się Noc Kultury.
Czy Lublin możemy nazwać miastem kultury?
Zdecydowanie tak. Uważam, że dzisiejsze święto, to, że ktoś wreszcie wpadł na pomysł, żeby to wszystko zintegrować, jest wspaniałym pomysłem, żeby pokazać wszystkim ludziom, zarówno tu w Lublinie, jak i w całej Polsce, że naprawdę mamy wspaniały potencjał. Dążymy do czegoś, możemy zrealizować ten cel, który miasto sobie stawia.
Co to jest Noc Kultury dla pana?
Dla mnie to jest Noc Kultury świętowanie wszelkiego rodzaju rzeczy, na które normalny człowiek nie ma może czasu.
Noc Kultury to twórcze wykorzystywanie przestrzeni miejskiej. Muzeum Czechowicza. Tu na oboju gra Izabela Masalska, a tuż obok odbywa się spotkanie lubelskich poetów.
Lublin jest miastem kameralnym, w którym nie można się zgubić. Jest miastem specyficznym, miastem dwóch uniwersytetów. Co prawda nie jest to już w tej chwili nic nowego, ale jest miastem, które wydaje dwa znakomite kwartalniki literackie, Akcent i Kresy. Lublin jest dobrą trampoliną do zrobienia kariery, nie tylko polskiej, ale i światowej.
Dlaczego bierzesz udział w Nocy Kultury?
Gdyż zależy mi na tym, aby Lublin było miastem kultury, bo mamy naprawdę wiele młodych talentów, które warto rozwijać i inwestować jak najwięcej na kulturę.
Ja jestem absolutnie wdzięczny za to, że, że środowiska kulturalne i artystyczne się podniosły. Poprzez, począwszy załóżmy od tego, gdzie jesteśmy, jesteśmy u studentów I W A, poprzez to, że przyjechali do nas przyjaciele z Ukrainy, e, skończywszy na tym, że gra tutaj dla nas też orkiestra garnizonowa. To jest pokazanie jakby pewnego rodzaju potencjału, który tkwi w tym mieście, tylko że należy go po prostu wyciągnąć, że nie mamy tylko e, wielkie instytucje, e, takie jak filharmonia czy, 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 czy teatry, ale mamy tak samo e, to, co się znajdujemy tutaj, w klubie Dupa, gdzie, gdzie młodzi ludzie sobie robią różne e, ciekawe rzeczy, pokazując nowe zjawiska w kulturze i sztuce.
Для мене сама акція «Культурна ніч» є дуже цікавою і понад все тим, що це відбувається вночі.
Dla mnie sama akcja Noc Kultury jest bardzo ciekawa. Choćby dlatego, że odbywa się w nocy.
Тому що ніч – це є ситуація якихось незвіданих дійств, вона радше мені перегукається зі сном.
Noc jest szczególnym czasem niewidzialnych działań. To porównywalne ze snem.
І тобто, для мене це є досить символічно, що саме в цю ніч відбуваються, скажімо, заходи культурологічні, які можна окреслити поняттям контемпорарі.
Dla mnie noc jest bardzo symboliczna. W czasie tej nocy odbywają się różne akcje kulturalne. Można je określić mianem ponadczasowych.
І мені приємно в тому приймати участь, і я би дуже хотів, щоб щось таке подібне відбувалося у нас у Львові.
Jest mi bardzo miło, że jestem uczestnikiem tych wydarzeń i chciałbym, aby coś takiego odbyło się we Lwowie.
Idąc w stronę miejsca, w którym dzisiaj prezentowałem Galerię Kąt, którą mam przyjemność prowadzić od piętnastu lat, sądzę, że to dobry kierunek. Myślę, że w ramach takiej Nocy Kultury czas na pokazywanie ludziom innych miejsc. Miejsc, które w jakiś sposób zbliżają się do kultury młodych i które starają się im pomóc, pomóc pokazać te rzeczy, które są ciekawe, ale które w jakiś sposób nie mają możliwości właściwie wzrosnąć czy właściwie się zaprezentować.
Bardzo proszę, bo
Ja wczoraj wcisnąłem wszystkie przyciski w windzie. Niech jeździ w górę i w dół długo! A ja wczoraj najadłem się czosnku i cebuli przed pójściem do dentysty. A co, niech ona też ma źle! A ja wczoraj przeprowadziłem starszą panią przez jezdnię! A niech idzie bezpiecznie!
Czym dla ciebie jest takie wydarzenie?
Przede wszystkim dla nas tu, dla osadzonych, główną opcją to jest oderwanie od codziennej chyba takiej rzeczywistości, co najbardziej nam tego brakuje. No i przede wszystkim jest to kontakt z jakąś tam wolnością, no i na pewno jest to kontakt bezpośrednio z kulturą, chyba z kulturą przez duże K dla nas, powiedzmy tutaj.
Jedziemy! Stop, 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 stop! Panie Chrzanówek, no wszystko jest fajnie, coś tutaj się dzieje, ale gdzie jest piłka? A to komputerowo się nie da?